Witam w kolejnym odcinku. Dziś jesteśmy w Kętrzynie, mieście, które z jednej strony bardzo lubię, a z drugiej strony mam takie wrażenie, że jest to miasto, które jest doskonałą egzemplifikacją pewnego problemu, z którym się wiele polskich miast mierzy. Otóż Kętrzyn jest znany pewnie całkiem dobrze turystom dużym i małym, natomiast jest to miasto moim zdaniem w dużej części znane nie dzięki swoim atrakcjom, a dzięki atrakcjom, które znajdują się w jego otoczeniu, w jego okolicy, i miasto jest traktowane przez wielu turystów jako punkt wypadowy, a nie destynacja i cel sam w sobie. Czy mój skromny film na moim skromnym kanale jest w stanie to zmienić? Raczej nie. I dziś zapraszam na deszczową, pochmurną i pewnie wybrakowaną pod kątem merytorycznym wycieczkę po tym mieście. Mieście, które odwiedzam po wieloletniej przerwie. Muszę powiedzieć, że mimo iż byłem tu dwukrotnie lat temu kilka, to czuję się, jakbym był tu pierwszy raz, bo wszystko jest dla mnie nowe. Zamek w Kętrzynie jest zabawny, bo zapamiętałem go jako większy i w środku zapamiętałem, że ma krużganki, których nie posiada, więc taka ciekawostka. Tak mnie to trochę uderzyło, gdy ten zamek zobaczyłem i mówię, że to chyba nie ten zamek z moich, z moich wspomnień. No ale jak widać, wspomnienia mnie zawiodły i sprawiły mi psikusa. Zamek Krzyżacki oczywiście, oryginalnie z czternastego wieku, otoczony niegdyś murami, brama wjazdowa zachowana. Współcześnie zamek jest no, w dużej mierze jednak rekonstrukcją, bo wojna się z nim nie obeszła zbyt łaskawie, a i wcześniej miał pod górkę, mówiąc wprost. Więc zamek jest w dużej mierze rekonstrukcją, rekonstrukcją, która została stworzona na podstawie dziewiętnastowiecznych rycin niemieckiego historyka i ta rekonstrukcja przywróciła temu zamkowi taki jego gotycki, oryginalny, powiedzmy, że oryginalny kształt. Muszę powiedzieć, że mimo to, mimo iż jest to rekonstrukcja, to jest to rekonstrukcja bardzo przyjemna i taka estetyczna i taka apetyczna, bym powiedział wręcz. Więc jak najbardziej polecam odwiedzić, jeżeli ktoś tego zamku nie widział. W środku znajduje się muzeum, które polecam odwiedzić.
Zamek był siedzibą prokuratorów w państwie krzyżackim i zdaje się, że trzech prokuratorów zamieszkujących ten zamek z czasem stało się wielkimi mistrzami zakonu krzyżackiego, więc można powiedzieć, że ówczesny Rastembork był, no, można powiedzieć, że przepustką do zrobienia większej kariery. A tuż obok zamku znajduje się opuszczony, opuszczony zakład przemysłowy, tak na oko też z końca dziewiętnastego, początku dwudziestego wieku, który mnie niezmiennie frapuje swoim wyglądem i aż bym się tam wręcz zapuścił do środka, gdyby nie to, że jako absolwent prawa mam prawo w poszanowaniu. Ten dziedziniec zapamiętałem jako dużo większy, więc taki właśnie psikus mi sprawiła moja pamięć. No ale mimo filigranowych rozmiarów to jest to cały czas bardzo przyjemne miejsce do kontemplacji dla wszystkich miłośników gotyku. Jeżdżąc po Polsce, oczywiście najłatwiej jest się natknąć na zabytek w postaci jakiegoś kościoła. I rzeczywiście jeden z kiedyś, jeden z widzów, jeden z widzów kiedyś powiedział, że polskie miasta byłyby niezwykle wytrzebione z zabytków, gdyby nie architektura kościelna i kościoły. I coś w tym jest, ale jak tak sobie podróżuję po Polsce, to też muszę przyznać, że te kościoły są często gęsto do siebie podobne. Mimo iż historyczne, średniowieczne, gotyckie, to jednak podobne. A ten w Kętrzynie, kościół Świętego Jana, jest wyjątkowy z co najmniej dwóch powodów. Pierwszym powodem jest to, że jest to kościół obronny.
A więc kościół, który służył nie tylko celom sakralnym, ale również e, był to po prostu kościół służący ochronie i obronie mieszkańców i miasta przed atakami. I to jest dosyć jednak rzadki przypadek w Polsce, bo w Polsce kościołów obronnych mamy stosunkowo niewiele. Tak swoją drogą, kiedy byłem w Transylwanii lat temu kilka, to w Transylwanii kościołów obronnych było dużo. A więc po pierwsze jest to kościół obronny. Pierwsza ciekawostka. Kościół wybudowany mniej więcej w tym samym czasie co Zamek Kętrzyński, należący razem z zamkiem do linii umocnień średniowiecznych. A po drugie, ciekawostka jest taka, że z czasem do tego kościoła dobudowano prezbiterium i to prezbiterium jest odchylone od osi nawy głównej, czyli mówiąc wprost jest położone nieco z boku w stosunku do, do głównej bryły kościoła, co również jest ewenementem i to ewenementem na skalę europejską, więc jeżeli w Kętrzynie kiedyś będziecie i zobaczycie, że pod tą nawą, czy też pod prezbiterium stoją ludzie i szkicują coś albo robią zdjęcia i żywo dyskutują, to znak, że macie do czynienia z architektami, którzy podziwiają owe ów cud architektoniczny, czy też owe dziwadełko architektoniczne. Kościół ma jeszcze co najmniej kilka ciekawostek. Kilka z nich jest ukrytych we wnętrzu. Jestem ciekawy, czy we wtorek, po świąteczny wtorek, można wejść do tego kościoła. Myślę, że niekoniecznie. No ale tak czy owak, taką ciekawostką pobudzającą fantazję jest to, że na dole wieży znajdują się podobno dwie cele więzienne, które potwierdzają to, że rzeczywiście kościół oprócz funkcji sakralnej pełnił również funkcję obronną miasta. No i tak czy owak muszę przyznać, że jest to kościół bardzo ładny i rzeczywiście wyróżniający się na tle tych wszystkich kościołów, jakie w ostatnim czasie udało mi się w Polsce obejrzeć i objąć wzrokiem. Jest to kościół rzeczywiście wyróżniający się, trochę inny od reszty kościołów, które miałem okazję zobaczyć. I to jest oczywiście na duży plus.
And now for something completely different.
Kętrzyn przez wieki swojego istnienia nazywał się po prostu Rastembork. Czy też może nie po prostu, a Rastembork. Bardzo zresztą ładna, dźwięczna nazwa. A obecnie nazywa się Kętrzyn na cześć Wojciecha Kętrzyńskiego. Wojciech Kętrzyński, Wojciech Kętrzyński był etnografem, historykiem, publicystą, politykiem, a nawet poetą, który urodził się jako Adalbert von Winkler. Pochodził z rodziny o Kaszubskich korzeniach i będąc już dosyć dojrzałym człowiekiem, dowiedział się o tym, że jego rodzina ma polskie pochodzenie i polskie korzenie. I tak się zainteresował przeszłością swojego rodu, że zaczął się identyfikować jako Polak. Można by było tak powiedzieć współcześnie, że zaczął się identyfikować właśnie jako Polak. Przyjął imię i nazwisko Wojciech Kętrzyński. Studiował w Królewcu, a potem pracował między innymi w zakładzie Ossolineum, w Ossolineum w Lwowie, w Lwowie i dał się poznać jako krzewiciel i no, taka, taki protoplasta tak naprawdę, czy też osoba, która wprowadziła do polskiej nauki, do polskiej historiografii tematykę prusko-mazurską. No i na część właśnie jego dokonań w roku czterdziestym szóstym po wojnie całkiem dobrze znana nam Komisja Nadawania Nazw podjęła uchwałę, decyzję o tym, by właśnie Rastembork przemianować na Kętrzyn na cześć Wojciecha Kętrzyńskiego. Była to taka zmiana nazwy, nie mająca absolutnie żadnego uzasadnienia, poza po prostu potrzebą docenienia czy chęcią docenienia e, dokonań pana Wojciecha. Zresztą słusznie pewnie jego dokonania zostały w ten sposób uhonorowane, bo rzeczywiście dla wiedzy o polskich korzeniach i o polskim pochodzeniu Mazurów pan Wojciech zrobił niezwykle dużo. Nie jest łatwo być youtuberem niszowym, bo gdzie nie wyjadę, to pada deszcz. I nie dość, że często w ogóle nie mogę nigdzie wyjechać, bo mam tyle pracy i innych obowiązków, to jak już mi się uda gdzieś wyjechać, to pada deszcz. A jeszcze wczoraj było dwadzieścia sześć stopni i według prognozy pogody te dwadzieścia sześć stopni miało się utrzymać do dziś. No ale gdy tylko rano ruszyłem w Polskę, to oczywiście pogoda się zmieniła. Cóż, tak swoją drogą zabudowa Kętrzyna jest zabudową specyficzną, rozproszoną. Tak teraz się delektuję nią w ciszy i spokoju, bo turystów nie ma, przechodniów również. I muszę powiedzieć, że jest to miasto mające swoją specyficzną specyfikę. I ta architektura Kętrzyna jest architekturą niełatwą w odbiorze. I tu kolejna niespodzianka, bo gdy byłem w tym mieście lat temu kilka, to zapamiętałem je jako jednak bardzo przyjemne i takie estetyczne. I może to właśnie kwestia deszczu, ale ta estetyka dziś trochę cierpi.
Resztki murów miejskich oraz baszta. Dziś Muzeum imienia Wojciecha Kętrzyńskiego. Muszę powiedzieć, że Kętrzyn robi wrażenie dualne. Z jednej strony nie jest to najpiękniejsze polskie miasto, jest strasznie głośne. Myślę, że jest głośne także dlatego, że padał deszcz i te drogi są mokre i przez to ten dźwięk się jakoś tak mocniej, intensywniej roznosi. Myślę sobie, że Kętrzyn nie jest może najpiękniejszym miastem, no ale brutalnie mówiąc to nie wiem, czy jakiekolwiek mazurskie miasto można z czystym sumieniem powiedzieć o nim, że jest ładne, bo mazurskie miasta są rzeczywiście ładne, ponieważ znajdują się w ładnej okolicy i są fajną bazą wypadową w okoliczne atrakcje, ale same z siebie to, to pięknych nie należą. Zresztą co ja będę mówił? Niech przemówią obrazy, proszę bardzo. Oto co wita ludzi wjeżdżających do Kętrzyna. Kętrzyn znany jest, jeżeli w ogóle, to pewnie przede wszystkim z Mazur, z Wilczego Szańca czy ze Świętej Lipki. Ale jeżeli chodzi o atrakcje miejskie i samego miasta, no to zapewne z Zamku Krzyżackiego, no bo wiadomo, w Polsce mamy tych zamków kilkadziesiąt sztuk i ten w Kętrzynie może największy nie jest, może nie był najważniejszy historycznie, ale jest całkiem sympatyczny i gromadzi pewnie swoją widownię w sezonie. Poza tym Kętrzyn może być znany z Stadniny Ogierów. Tak, jest tu Stadnina Ogierów. Może być również znany z majonezu, majonezu kętrzyńskiego.
Jak majonez to z Kętrzyna! Bo Kętrzyński jest najlepszy! Sam przekonaj się.
Majonez jest produkowany od lat sześćdziesiątych w dawnej poniemieckiej fabryce, która była palarnią kawy. Po wojnie była tu między innymi palarnia kawy zbożowej, a w latach sześćdziesiątych wybudowano tak zwaną majonezownię, czyli linię do produkcji czy też rozlewu majonezu. No i w Kętrzynie produkuje się ów specyfik. Miałem nawet plan, by wziąć ze sobą łyżeczkę, kupić w jakimś sklepie majonez kętrzyński i porównać go do lidera polskiego rynku, czyli do majonezu Winiary. Ale ponieważ nagrywam ten materiał dzień po Wielkanocy, no to powiem szczerze, że w moim organizmie znajduje się tyle majonezu, że na myśl o tym, że miałbym jeszcze dodatkową porcję zjeść i to jeszcze sauté, to mi się robi naprawdę słabo, więc dałem sobie z tym pomysłem spokój, ale tak czy owak to należy zaznaczyć, że majonez kętrzyński to jeden z majonezów lokalnych, nie szczególnie popularny w innych regionach kraju, aczkolwiek można go pewnie kupić czy to w Warszawie, czy w wielu innych miastach. Natomiast głównie sprzedawany wokół komina tak zwanego, czyli w okolicach Kętrzyna, na Mazurach i na Warmii. Smakowo idę o zakład, że jest dużo bardziej wyrazisty od majonezów takich jak Winiary, ponieważ to taka ciekawostka marketingowa. Generalnie wszystkie produkty spożywcze z czasem stają się bardzo neutralne smakowo. Mowa o tych produktach, które zdobywają sobie dużo popularności i mają duże udziały rynkowe. Takie produkty są najczęściej z czasem wyjaławiane ze smaku. A więc idę o zakład, że majonez kętrzyński test smaku by wygrał, ale nie przeprowadzę go, bo jak myślę o majonezie, to robi mi się niedobrze.
Tutaj miszmasz architektoniczny tej okolicy jest wręcz niepojęty. Tu mamy no, dziewiętnasto-dwudziestowieczną pruską cegłę. Tu mamy jakiś budynek sakralny z takim witrażem dosyć współczesnym. Kiosk ruchu, kwiaty, a tam w tle wielka wieża jakiegoś neogotyckiego kościoła, do którego idziemy. Aż z ciekawości zerknąłem, kiedy to zmarł Wojciech Kętrzyński. I okazało się, że Wojciech Kętrzyński zmarł w styczniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Miał wtedy prawie osiemdziesiąt lat i myślę sobie, że jest to definicja złośliwości losu. Wielki polski patriota, który z pewnością czuł, że niepodległość jego ojczyzny zbliża się wielkimi krokami, zmarł nie doczekawszy jej. Jest to niezwykle smutna informacja, niesmutna, smutna refleksja, pokazująca, jakie życie potrafi być obrzydliwie niesprawiedliwe. I podobnie niesprawiedliwi mogą być wszyscy ci turyści, którzy przyjeżdżają do Kętrzyna tylko po to, żeby zjeść na przykład w restauracji Kardamon, znajdującej się tuż obok mnie, i następnie pojechać czy to właśnie do Wilczego Szańca, czy też w objęcia innych atrakcji znajdujących się obok Kętrzyna. A ja powiem tak, im głębiej w Kętrzyn, tym więcej ciekawostek o tym mieście można znaleźć. Więc polecam do, to miasto do samodzielnej inwestygacji, tak jak ja to robię mimo niesprzyjających warunków pogodowych. I gdzie nie idę, to ciągle odkrywam coś nowego. Na przykład to.
And now for something completely different.
Ponieważ nie poważam architektury neogotyckiej za bardzo, no to nawet powiem szczerze, że nie chce mi się w tym deszczu sprawdzać, co to za kościół.
No i nie podobasz mi się.
No dobrze, to kościół świętej Katarzyny, neogotycki, koniec dziewiętnastego wieku. Mm. Nic szczególnego, aczkolwiek jest tak fajnie położone, bo jest położone w ciągu kamienic niemalże, więc wyróżnia się ewentualnie swoim takim przyjemnym, dyskretnym dosyć położeniem, aczkolwiek ta wieża niezwykle wysoka jest widoczna z daleka. Natomiast w tym mieście, mieście, w którym znajduje się dużo więcej atrakcji, no to ten neogotycki kościół, powiedzmy sobie szczerze, szału nie robi. Jedną z dziwniejszych ciekawostek urbanistycznych, architektonicznych Kętrzyna jest budynek dawnej loży masońskiej, wybudowanej w dziewiętnastym wieku w latach sześćdziesiątych. Styl nawiązujący do gotyku angielskiego, a gotyk angielski nawiązywał podówczas bardzo mocno do stylu mauretańskiego, w związku z tym mamy tutaj takie zdobne okiennice oraz ośmioboczne wieżyczki wieńczące każdy z czterech boków tegoż niewielkiego stosunkowo jednopiętrowego budynku. No tak czy owak, siedziba loży masońskiej jest kolejnym dowodem na to, że dawny Kętrzyn, tudzież ówczesny Rastembork, był miastem znaczącym ekonomicznie i politycznie pewnie również, no bo skoro dorobił się i doczekał się loży masońskiej swojej własnej, to musiał być znaczący. Po wojnie zdaje się, że kina, a współcześnie izba. Jaka izba? Polsko-niemieckie Centrum Kultury. Tak więc taka ciekawostka. Muszę powiedzieć, że jak tak podróżuję w polskich miastach, to nie przypominam sobie, bym jakąś lożę masońską widział. Znaczy widziałem gdzieś, ale nie pamiętam gdzie. Tym niemniej nie jest to widok częsty. I love Kętrzyn. Cóż mogę powiedzieć, ja też love Kętrzyn. Bardzo mi się to miasto spodobało, bardzo mi się to miasto podoba. Muszę powiedzieć szczerze, że chciałem je odwiedzić od dłuższego czasu i jest to moje czwarte albo piąte podejście do Kętrzyna i w końcu się udało. Mimo padającego deszczu, to muszę powiedzieć, że oczywiście ten deszcz na pewno trochę uroku temu miastu zabrał, natomiast myślę, że To dobrze, że w sumie zobaczyłem to miasto w deszczu, bo to będzie argument za tym, żeby to miasto odwiedzić, gdy deszczu nie będzie. Więc może latem albo jakąś wczesną jesienią zawitam do Kętrzyna ponownie.
O, to jest bardzo dobra koncepcja.